Siemanko, z tej strony Hubert, ze mną jest dzisiaj Bronek.
Siema, jestem.
Jest taka wstawka do tego filmu, który będziecie teraz za chwilkę oglądać. E, jest dzień przed, przed szósty, czy dziś jest piąty, tak? Jest piąty. Aktualnie mamy, e, zrobiliśmy takie worki na, na kulig. W sumie to Bronek zrobił. To jest Bronka autorski projekt. A wracając. Ten akurat pusty jest, nie? Nie ma tej kwestii.
Tego nie ma nic, no.
No także Big Bag, pięćsetka. Tak, to jest pięćsetka, tylko jest taki, nie jest wypchany do, do pełna. No i sianko, to standardowo, nie? To dolne uszy y, słoma.
Słoma.
I to dolne uszy złapany. Tu już się więcej dzieje przy tym Big Bagu, ten też jest pięćsetka. Tylko że... Nie, nie widzę tych naklejek.
Nie ma chyba naklejek.
Ale wszystkie są pięćsetki. Big Bagi i tak. Bronek opatentował w taki sposób, nie wiem, czy gdzieś tam podejrzał, czy, czy, czy to sam to wymyślił. Tutaj w dolnej części jest taka yy, listewka, taka z pięć na pięć, cztery na cztery, wrzucona w poprzek. Do tego jest yy, sznurek i do tego sianko jest tak, żeby, yy, żeby nasz sznurek się nie rwał, ani, ani nie wyleciał z tego worka. I tak zrobiliśmy cztery takie worki. Na razie tak poustawiane są, układane czysto technicznie. Można sobie gdzieś tam skracać jeszcze w czasie drogi. Bo Bronek zrobił taki, takiego tira, że tutaj naprawdę ten tir to jest mały przy tym jest. Mamy jeden, drugi worek i tam jeszcze dwa. Także jak ten... W sumie o, łatwe, łatwe porównanie. Ten garaż ma dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery przecinek cztery metra. No to patrz, początek garażu, koniec garażu. No to masz dwadzieścia cztery metry odległości w tym czterech workach. To trochę przydużo chyba, nie? Będziemy skracać, ale to jeszcze w drodze. Mamy o, uchwyty, B H P, podstawa, bezpieczeństwo hamuje pracę. Także o, my nogi w górę i będziemy sobie śmigać tak, wygodnie, ale można, można wyżej sobie siąść, nogi do góry. Plan jest niecny, nie? Zobaczymy co, co z tego. Położyć się można, będziemy jeść. Zaraz będziemy testować, ładowarka się grzeje już.
Testy, testy trwają. Jak na razie wszystko ok. Worki nie strzelają, sznurki też nie. Startujemy, teraz inny kierowca. Kurna, to kamienie.
Siemka, z tej strony Hubert, ze mną jest Bronek, siema. Dzisiaj jesteśmy na kuligu, tata startuje już. Mamy pięć worków z bookbagów. O, to ja siadam szybko, bo nie zdążę.
Śnieg jak puch przykrył pola las. Mróz maluje szyby w nasz czas. Sanie czekają, dzwonki brzmią. Już zaczyna się przygoda tą. Tata wodze w dłoniach ma, pewnie prowadzi nas przez las.
Kurwa, rowem.
Koń paruje, droga lśni,
Rowem ciągnę jakimś. Aby kretowiska, żeby nie było.
a przed nami biały świt. Hej, kuligu, jedź przez świat, niech ta chwila wiecznie trwa. Śmiech i radość, iskry w oczach, zima z nami tańczy w kołach. Mama blisko, ciepły szal, chroni przed zimnem, dmucha w dal. Jej uśmiech grzeje bardziej niż mróz. Przy niej każdy strach to już kurz. Paula śpiewa, echo gra. Wera rytm dzwonkom takt nada. Hubert żartem rozśmiesza nas. Bronek klaszcze, to kuligu czas. Hej, kuligu, jedź przez świat, niech ta chwila wiecznie trwa. Niech się niesie śmiechu dźwięk, niech ta zima trwa jak sen. Gwiazdy mrugają nad głową nam, księżyc srebro sypie w dal. Sanie suną, noc jest tłem, a my jedziemy razem, wiem. Mostek, a gdy ogień zapłonie w krąg, herbata parzy, chleb ma smak. Opowieści płyną wciąż, ten wieczór w sercach zostanie nam. Hej, kuligu, piękny śnieg, Z tobą zimą dobrze jest, z rodziną, z bliskimi tu. Ten kulig to nasz cud. Zakończenie, gdy wrócimy cicho już. Śladów sani nie zmyje mróz, bo wspomnienie w sercu gra. Ten kulig na zawsze trwa.
Śnieg pod saniami, mróz na twarz. Jedzie kulig, to jest nasz czas. Hej, kuligna, bawimy się tak. Śmiech i muzyka, hop i w takt. Ręce do góry, kręci nas beat. Kulig, zabawa zimowy. Hej, kuligna, bawimy się tak. Śmiech i muzyka, hop i w takt. Ręce do góry, kręci nas beat. Kulig, zabawa, zimowy hit.